Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na kolejny odcinek. I dzisiaj Wam powiem tak, że wymyśliłam sobie coś takiego, że będę sobie zbierać zdrapeczki na e, kalendarz adwentowy, ale pomyślałam sobie, że oprócz tego, że zbieram, e, znaczy zbieram z zagranicy i na razie to mam tylko te, już Wam kiedyś pokazywałam z Austrii, e, i pomyślałam sobie, żeby tak te święta były jakieś takie bardziej wesele, <laughs> weselsze, szczęśliwsze, to pomyślałam sobie, że zrobię sobie takie zdrapeczki, przeszykuję pewniaki. Jest już taki jeden kanał, zapomniałam jak nazwa tego kanału, ale jak ktoś wie, proszę tutaj w komentarzu wpisać, to tam na każdym odcinku jest, są pewniaki, więc nie ma nigdy odcinka z <laughs> przegranymi. No i pomyślałam sobie, że będę szukać te pewniaki. Podejrzewam, że trzeba naprawdę poszukać i wydać dużo pieniędzy, więc ja sobie wymyśliłam, że będę drapać na kanale po prostu odcinki i jeśli będzie jakieś dwie wygrane, znaczy myślę, że w Paradisu Koralowe to nie, no bo jak będzie pewniak, no to wiadomo ile będzie, a bardziej mi chodzi o to, żeby nie wiedzieć jaka będzie kwota. Więc na przykład jak w ekstraliniach czy innych takich zdrapkach, gdzie jeszcze nie wiemy co tam jest do wygrania, pojawi się jakaś wygrana, to po prostu nie zdrapię ją na kanale, a odłożę do koperty z e, adwentowym kalendarzem zdrapkowym i w jakimś tam odcinku będę drapać te, te wygrane. Tak sobie wymyśliłam, zobaczymy. Muszę uzbierać dwadzieścia cztery pewniaki. Jak uzbieram, no to wtedy będzie, że tak powiem, normalnie. No i co? Zaczynamy sobie może od koralowej. Bardzo polubiłam tą zdrapeczkę. Fajna jest, jak na razie mnie nie zawodzi. No i zobaczymy, czy tym razem coś tutaj się pojawi. E, oczywiście zdrapki są teraz e, Skudowy Zdrój, żabka, żabka, Skudowy Zdrój. Więc ta Skudowy Zdrój żabki, a ta po prostu żabki, ale też gdzieś tam Skudowy Zdrój. Będę je po prostu drapać, bo nakupiłam sporo, więc trzeba ich jakoś tam, wiecie, z, sporządkować. Tak. Dobra. E, zaczynamy sobie drapać. Będę tutaj przesuwać. Mam nadzieję, że będziecie widzieć dobrze i, i, i wszystko będzie dobrze się drapało. No i zaczynamy od płetw. Mamy tu, mamy leżak, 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 leżak tu, leżak tu. No i więcej nie ma. Dobrze. Yy, tutaj meduza i tutaj jest meduza. Dobrze. Neptun. Gdzie jest ten Neptun? O, on tutaj taki, taki malusieńki jest. No i więcej nie widzę. Ale fajna ta zdrapka, lubię ją. Motylek. Mam nadzieję, że ona mnie też. <laughs> Dobrze.
Maska. Maska jest tu. Maska jest tu. I mamy tutaj aż dwie maseczki. Dobrze. Kolejne. Jest to małpa. Małpa. Małpa jest tu. I małpa jest tu. Czy będzie wiaderko i będzie dziesiątka? No zobaczymy zaraz. Skrzynia. Skrzynia, skrzynia, skrzynia. Skrzynia jest tu. Fajnie jest w tych zdrapkach, że no musi coś być, musi gdzieś być. Krab. Nie ma tak, że nie ma wygranej. Tutaj mamy kraba. Tutaj. O, rekina i będzie stuwa, ale byłoby super. Yy, ośmiornica. Ośmiornica jest tu. Ok. Słońce. Słońce jest tu. Słońce jest tu. Słoneczko jest tu. I mamy jeszcze tu. No i koniec. Torba. Torba jest tu. Torba jest tu. I torba jest tu. Dobrze. Syrena. Syrenę widziałam gdzieś na dole i ona jest tu. Dobrze. Ostatnia linia. Czy coś będzie? Yy, ta trużo, trójząb. Trójząb. Ja tu mówię na to widła. <laughs> No ale jest to trójząb. Koło ratunkowe jest tu i jest tu. Więcej nie ma. Żółwik. Żółwik. Żółwik jest tu. I żółwik jest tu. No, zbliżamy się do końca. Wygranej na razie nie ma. Kotwica. Kotwica jest tu. Kotwica jest tu. No i więcej nie ma. Ja to mówię na to domek. A jest to chatka. No i więcej nie ma. Dwa ostatnie. Cytryna. Cytryna tu. Cytryna tu. No podejrzewam, że już wiadra nie będzie. I koniec. No i ostatnie. Jest to księżyc. Księżyc jest tu. Księżyc jest tu. Ale nic nam nie da. No cóż, no szkoda. Pusto jest. Zabieramy się za Paradiso. Ok. Paradiso w Żabce. W Kudowie Zdrój. No i szukamy. Mamy tu pomarańcze, tu mamy pomarańcze. Więcej nie ma. Shorty. Shorty są tu i shorty są tu. Dobrze. Chmurka. Chmurka jest tu. Chmurka jest tu i chmurka jest tu. I jeszcze mamy tu chmurkę. Dobrze. Piłka. Piłka jest tu. Piłka jest tu. No i więcej nie ma.
Tęcza. Tęcza. Tęcza jest tu. Więcej nie ma. Aparat. Aparat jest tu. Aparat jest tu. I tu. Dobrze. Kompas. Kompas jest tu. I tu. No i więcej nie ma. Dobrze. Słoneczko. Słoneczko jest tu. Więcej nie ma. Nutka. Nutka jest tu. No i więcej nie ma. Deska. Deska jest tu. Deska jest tu. I więcej nie ma. Wiadro. No, wiadro potrzebowałam w poprzedniej. O, nie ma. Dobrze. Eee, bluza. Więcej nie ma. Kotwica. Kotwica, kotwica jest tu. Więcej nie ma. Arbuz. Arbuz jest tu. Arbuz jest tu. No i więcej nie ma. Okulary. Okulary są tu. I mamy tu okulary. No, liścia nam brakuje, żeby było dziesięć tysięcy. Serce. Serce jest tu i serce jest tu. Termometr. Termometr jest tu i termometr jest tu. Dobrze. Trzy ostatnie. Napój. Napój jest tu i napój jest tu. Parasol. Parasol jest tu i parasol jest tu. No myślę, że nie będzie żółwika. A mamy płetwy. Płetwy są tu i są tu. Niestety pusto, nie ma flaminga, a byłoby dwadzieścia tysięcy. No nic, pusto. I zabieramy się za ostatnią zdrapeczkę. Może będzie tu jakiś pewniak, może nie. Zobaczymy. Mamy zdrapeczkę z numerem dwadzieścia pięć, ostatnia z paczki. No i patrzymy, może akurat. Szukamy. Ptaszek jest tu. No, więcej nie ma. Mm, rolki tu. Więcej nie ma.
Księżyc. Księżyc tu. Księżyc tu. Więcej nie ma. Kwiatuszek. Kwiatuszek jest tutaj na samym końcu. Moneta. Moneta jest tu. Moneta jest tu. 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 No i więcej nie ma. Leżak. Leżak jest tu. Leżak jest tu. Jest tu. Jest tu. I koniec. Czapka. Czapka, czapka, czapka. Czapka jest tu. Więcej nie ma. Popcorn. Popcorn. No nie ma. Podkowa. Podkowa jest tu. Podkowa jest tu. Jest tu. I tu. Tu. I tu. I tu. Dobrze. Wiatrak. Wiatrak. Okej, nie ma. Krab. Krab jest tu. Krab jest tu. Jest tu. Tu. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. I tu. Dobrze. Cytryna. Cytryna, cytryna. No niestety nie ma. Motyl. Motylek jest tu. Eee, więcej nie ma. Nie, tu jeszcze jest motyl. Dobrze. Gwiazda. Gwiazda. Gwiazda jest tu. Gwiazda jest tu. Gwiazda jest tu. I koniec. Łódka. Łódeczka jest tu. Łódeczka jest tu. Tu, tu, tu i tu. Dobrze, więcej nie ma. Lody. Lody, lody. Czy są lody? Tutaj są. Tutaj i tu. Dobrze. Tęcza. Tęcza, tęcza. No nie ma. Sakwa. Sakwa jest tu. Sakwa jest tu. Sakwa jest tu.
I sakwa jest tu. Dobrze. Diament. Diament. Diament jest tu. I mamy, kochani, pewniaka. Mamy linię. Wow, super. No, to zostawię tą pierwszą zdrapeczkę, żeby y, mieć takiego, wiecie, pewniaczka. Nie wiem, dodrapać do końca, <laughs> zobaczyć, ile będzie, czy nie. No, zobaczymy. Na razie tutaj y, mamy pierwszą linię. Czekajcie, jeszcze zobaczę, czy jeszcze diament jest jeszcze tu. I tu. Dodrapiamy do końca. Dzwoneczek. Ile to będzie tych pewniaków? Może będzie więcej tutaj. Dzwoneczek. Dzwoneczek jeszcze jest tu. Dzwoneczek tu. Dzwoneczek tu, tu i tu. Zapiszę tutaj na tej zdrapce jako jedyna i jedynka i to będzie jako pierwsza zdrapka w pierwszym dniu kalendarzu. I sobie zobaczymy. Więcej korony nie ma. Dobrze. Okulary. Okulary, okulary. No to fajnie. Fajnie, że w pierwszym odcinku mam już tutaj pewniaczka. Serce. Serce jest tu. Serce jest tu. Więcej nie ma. Biedronka. Tu nie ma. Tutaj jest biedronka, tu. Tu jest biedronka, tu. Najwięcej nie ma. I dwa ostatnie. Jest to rower. Rower jest tu. Rower jest tu. Więcej nie ma. No i ostatnie. Są to kości. Kości tutaj są, ale więcej nie ma. Klucza nie było, arbuza nie było, słonia nie było, parasolki nie było, słońca nie było. Ok. Mamy tutaj wygraną. Nie będziemy zdrapywać. Wpisuję tu jako pierwsza. No i będzie w kalendarzu y, pierwsza zdrapka pewniak. <laughs> Mam nadzieję, że y, ten, kto wymyślił, bardzo sympatyczny chłopak z głosu. Jak sobie przypomnę kanał, to, to Wam napiszę, bo tyle nazw jest kanałów, że po prostu ciężko wszystko zapamiętać, a zwłaszcza jeśli ktoś jeszcze pozmienia i potem po głosie rozpoznaje, no to w każdym razie jest naprawdę ciężko. Ale w każdym razie na pewno wiecie, co to za kanał, na pewno oglądacie go. A jak kto nie wie, no to po prostu tutaj będzie, może ktoś napisze komentarz i zapraszam tam. No a ja co? Pierwszy, pierwszy pewniak, więc na pewno no, w tym odcinku coś by było, gdybym zdrapała, no ale nie chcę zdrapać, bo chcę po prostu y, uzbierać pewniaki. Mam tutaj <laughs> takie wszystkiego najlepszego z okazji ślubu, y, taka duża koperta, będę tu odkładać, bo powiem Wam, że no nawet nie, zaprodukuj, nie, nie wyprodukują nam nasze takie koszulki na te zdrapki, wszystko jest takie malutkie albo takie ogromne i nic tam się nie mieści. No ale nic, lotto po prostu jest zajęte.
No i co? Ja dziękuję bardzo, bardzo się cieszę, że już zaczęłam taką y, zabawę. No i co? Do zobaczenia. Na pewno będziecie widzieć dużo takich odcinków, ponieważ mam sporo tych zdrapek. Zobaczcie, ile mam tych zdrapek, więc y, no, muszę to zdrapać. Y, może będę łączyć z innymi po prostu, żeby tak y, było y, y, no, trochę kolorowo. A poza tym y, no, muszę się udać do kolektury, bo no, nie jest takie to proste. No i powiem Wam, że tak od tygodnia już jeżdżę samochodem <laughs> do pracy. Także odważyłam się, jeżdżę, zobaczymy, jak to będzie. Na razie jest ok. Dziękuję Wam jeszcze raz, pozdrawiam, buziaczki, pa pa!